Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym polecić Wam idealną książkę na jesienne wieczory. Jest to mój totalny ulubieniec, powieść młodzieżowa, która bije na głowę wszystkie inne młodzieżowe obyczajówki z wątkiem miłosnym, jakie kiedykolwiek przeczytałam. I to nie tylko z uwagi na te wszystkie nawiązania do Davida Bowiego i to, że na kartach tej powieści pojawia się wzmianka o filmie Labirynt, w którym David Bowie zagrał króla goblinów. Kiedyś miałam totalną obsesję na punkcie tego filmu. I w ogóle wzmianka o tym filmie w powieści młodzieżowej, gdzie współczesna młodzież, pewnie z paroma wyjątkami, nawet nie wie, co to labirynt, wiecie co, to po prostu był totalny szok i tak bardzo cieszyłam się, gdy dotarłam do tej sceny, ale dobra, czekajcie, przejdziemy sobie do tego wszystkiego. O labiryncie też Wam opowiem, żebyście wiedzieli, co to za film. W każdym razie jest to książka, w której autorka naprawdę świetnie wykreowała głównych bohaterów, do tego stopnia, że po prostu nie sposób ich nie kochać. Są to bohaterowie, których raczej nie spotkacie w innych powieściach młodzieżowych. W moim odczuciu są wyjątkowi, jedyni w swoim rodzaju, zwłaszcza Daniel, do którego też przejdę. Co więcej, mamy tu świetnie poprowadzony wątek miłosny, a jakby tego było mało, jeszcze wątek kryminalny. No wiecie, kryminały, jesień, myślę, że to idealnie do siebie pasuje, przy czym zaznaczam, podkreślam, ponieważ podejrzewam, no nie wszyscy pewnie przepadają za kryminałami. To nie jest powieść stricte kryminalna, ten wątek kryminalny, on stanowi takie dopełnienie fabuły, bardzo ciekawe i generalnie rzecz biorąc sprawia, że nasi bohaterowie mają szansę tak zbliżyć się do siebie, to śledztwo tak troszeczkę ich łączy, więc ten wątek kryminalny po to został wprowadzony na kartę tej powieści. Powieści, którą jest oczywiście Światło księżyca Jenn Bennett. Mówię oczywiście, ponieważ jeżeli obserwujecie moje stories na Instagramie, to doskonale wiecie, co ostatnio czytałam i tak troszeczkę podtopiłam w wannie. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że złym książkom nie dzieje się nic, ale to jest już druga naprawdę przewspaniała książka, która zaliczyła kąpiel w wannie, to znaczy nie aż taką kąpiel jak hrabina. Nie wiem, czy pamiętacie, co zrobiłam hrabinie, którą uwielbiam, ale to się tylko tak trochę zamoczyło, więc może po prostu zostawię to bez komentarza. Ja nie wiem, dlaczego robię to tym moim ukochanym książkom. W każdym razie jest to moje drugie spotkanie z twórczością Jenn Bennett i jak się okazało kolejny strzał w dziesiątkę, ponieważ nie wiem, czy to pamiętacie, ale w czerwcu czytałam Z głową w gwiazdach, nagrywałam filmik o tej książce, odsyłam Was do tego filmu. Nagrywałam też film, w którym polecałam książki na lato, w tym właśnie między innymi to, ponieważ jest to przekochana młodzieżówka, przeurocza w iście wakacyjnym klimacie. Chyba nigdy wcześniej nie czytałam czegoś równie uroczego i iście wakacyjnego. Właśnie dlatego tak zachwyciłam się tą książką, tak bardzo mega mocno Wam ją polecałam i tak bardzo mocno ucieszyłam się, gdy na Instagramie dostawałam od Was różne wiadomości, gdy mnie oznaczaliście, że z mojego polecenia kupiliście sobie tę książkę, że się w niej zakochaliście, że pokochaliście Zori i Lennona i że czekacie na kolejne książki tej autorki, więc dobra wiadomość brzmi tak, że nie musicie już czekać na nowe powieści Jenn Bennett. Z tego, co się orientuję, ona ma też trochę starych powieści, tak swoją drogą.
który pewnie warto przeczytać. W każdym razie, jeżeli chodzi o takie różne nowości, no to oczywiście, że proszę bardzo, Światło księżyca miało premierę w październiku, więc jakby co, tak, polecam tę książkę <laughs> bardzo gorąco. Jest to moja najukochańsza młodzieżówka, jaka kiedykolwiek powstała i jeżeli chcecie, możecie już dalej nie oglądać tego filmu, bo podejrzewam, że no wiecie, dzisiaj mamy trochę takie szaleńcze klimaty, prawda? Jeżeli chodzi o ten filmik, trochę szybko gadam, ale nie mogę się powstrzymać, ponieważ te emocje. Także jeżeli nie chcecie, nie musicie już oglądać tego filmu, wyłączcie go, pędźcie do księgarni, stacjonarnie, internetowo, jak tylko chcecie i kupcie sobie Światło księżyca. Myślę, że tego nie pożałujecie. Wydaje mi się, że z marszu pokochacie osiemnastoletnią, nieco introwertyczną miłośniczkę kryminałów Birdie Lindbergh, która cierpi na narkolepsję, która boi się wyjść ze swojej strefy komfortu i która jest teraz obecnie już tak wychowywana tylko głównie przez dziadka przy wsparciu ekscentrycznej ciotki Mony, którą też pewnie pokochacie, która jest wielbicielką takich kolorowych peruk, która ma słabość do barwnych kostiumów, przez co chwilami przywodziła mi na myśl Effie Trinket. No i nie zapominajmy też o tym właśnie, bo pokochacie Birdie, pokochacie Monę, no i też, uwaga, pokochacie Daniela Aoki, wielbiciela magicznych sztuczek, który okazał się moją bratnią duszą, między innymi za sprawą Davida Bowiego, bo on kocha muzykę Davida Bowiego tak samo jak ja. I to właśnie on pokazał Birdie Labirynt. Jest to taka baśń filmowa z lat osiemdziesiątych. Generalnie rzecz biorąc uważam, że to właśnie w latach osiemdziesiątych powstawały najlepsze baśnie dla dzieci, dla młodzieży. Ja wiem, że one nie są takie, wiecie, super jak te współczesne superprodukcje, bo kiedyś nie było takich budżetów, nie było takiej technologii. Pamiętam, że na przykład do niekończącej się opowieści, to jest też taka filmowa przecież baśń z lat osiemdziesiątych, chyba to bagno, gdzie Atreyu spotkał się ze starowinką Morlo, budowano chyba cztery tygodnie w jakimś hangarze pod Berlinem, więc to kiedyś było o wiele bardziej skomplikowane i powiedzmy, że przaśne porównując do tych współczesnych superprodukcji, ale miało naprawdę swój niesamowity klimat, nie było tam poprawności politycznej, to wszystko było takie magiczne, więc przy okazji, uwaga, notujcie sobie, niekończąca się opowieść, Willow, Fantaghiro, chociaż to akurat było z początku lat dziewięćdziesiątych, no i na przykład właśnie Labirynt. To są takie jedne z fajniejszych baśni dla dzieci i młodzieży, które gdzieś tam kiedyś powstały. Jeżeli tego nie oglądaliście, koniecznie musicie zobaczyć, więc gdy dotarłam tutaj do tego momentu, w którym Daniel pokazuje Birdie Labirynt, aż zrobiłam sobie przerwę, żeby przesłuchać sobie ścieżkę dźwiękową, znajdziecie chociażby na Spotify'u, przesłuchajcie ją. Sama ścieżka dźwiękowa jest fajna, plus jeszcze te piosenki śpiewane przez Davida Bowiego, no po prostu rozpływałam się, kiedyś naprawdę miałam obsesję na punkcie tego filmu. Uwielbiałam Króla Goblinów, to był mój taki dziecięcy crush, nie wiem dlaczego tak bardzo pokochałam tego Króla Goblinów, ale uwielbiałam go, naprawdę go uwielbiałam, nie bałam się go, uwielbiałam go, kochałam, więc ta wzmianka o labiryncie to było naprawdę coś, bardzo mi się to podobało i to jest właśnie coś, za co tak bardzo lubię powieści Jenn Bennett, chodzi o te wszystkie nawiązania do popkultury, które tutaj znajdziemy, na przykład w Z głową w gwiazdach, z tego co pamiętam, były nawiązania do Monty Pythona na pewno, do Władcy Pierścieni, to był bardzo fajny dialog związany z Władcą Pierścieni między Zori i Lennonem przed jakąś chyba jaskinią, do której wchodzili, tak mi się wydaje.
Tutaj na przykład poza labiryntem co my mamy? Daniel często powtarza zdanie, które możecie przeczytać, ewentualnie usłyszeć, zobaczyć, <laughs> jeżeli oglądaliście film i czytaliście książki. Chodzi oczywiście o Park Jurajski, więc mamy tutaj dużo rozmaitych nawiązań do popkultury, które moim zdaniem urozmaicają tekst, urozmaicają dialogi, wprowadzając gdzieniegdzie elementy humorystyczne, zwłaszcza wtedy, jeżeli ogarniacie te nawiązania. Poza tym mam wrażenie, że to wszystko tak wzbogaca tych bohaterów, ponieważ to takie dodatkowe informacje, które o nich, których się dowiadujemy. No wiecie, generalnie rzecz biorąc tak, Daniel, on lubi sztuczki magiczne, lubi stolarkę i co? Koniec zainteresowań tego chłopaka? Nie, to wszystko gdzieś tam wychodzi między wierszami, w tych rozmowach z Birdie, gdy rzuca jakimiś tekstami z filmów, które bardzo lubi i właśnie mam wrażenie, że takie nawiązania, one bardzo wzbogacają bohaterów, sprawiają, że nie są takimi papierowymi kukłami, że są to postacie z krwi i kości. Jeżeli chodzi o Birdie i Daniela, to są wręcz bohaterowie, z którymi aż chciałoby się zaprzyjaźnić, gdyby miało się szansę ich poznać w prawdziwym życiu, zwłaszcza że oni tak dosyć dojrzale podchodzą do życia, do tej też swojej relacji i to jest taka bardzo fajna dojrzałość, ponieważ to nie jest dojrzałość przekombinowana na zasadzie, że nagle mamy tutaj dorosłych w ciele nastolatków, tylko to jest taka dojrzałość, przy czym widać, że oni jednak mimo wszystko są nastolatkami. To samo było tutaj z Zori i Lennonem, też taka bardzo dojrzała nastoletnia relacja. Jeżeli chodzi o Daniela i Birdie, no ich relacja zaczyna się nieco inaczej niż wszystkie inne romantyczne relacje we wszystkich innych powieściach młodzieżowych, gdzie zazwyczaj mamy najpierw ten element, wiecie, zadurzenia w kimś, motyle w brzuchu, etap poznawania się, zanim dojdzie do czegoś większego, a tutaj do tej chwili zapomnienia między nimi dochodzi już na samym początku znajomości, dopiero potem dochodzimy do tego etapu poznawania się wzajemnego, odkrywania swoich tajemnic, wad, zalet i tak dalej. I tutaj Wam powiem, że oni są naprawdę bardzo dojrzali w tym wszystkim, ponieważ jeżeli mają jakiś problem ze sobą, to oni na bieżąco wszystko rozwiązują, nie pozwalając na to, żeby te problemy się piętrzyły, ponieważ czasami jeżeli nie wyjaśniamy sobie z innymi osobami różnych rzeczy i tak zbieramy sobie takie różne małe problemiki, to te problemiki potrafią urosnąć do rangi jakiegoś wielkiego problemu nie do przeskoczenia. No więc tutaj czegoś takiego nie mamy, ponieważ oni cały czas ze sobą rozmawiają. Jasne, gdzieś tutaj pojawia się jakaś tajemnica, ponieważ ona była potrzebna do tego punktu kulminacyjnego między nimi, ale ta tajemnica polega ona na tym, że no wiecie, nie zawsze, gdy kogoś poznamy, musimy mówić um, o wszystkim z naszej przeszłości na przykład, ponieważ nie czujemy się komfortowo albo jeszcze nie chcemy tego wyciągać. To nie jest na zasadzie takiej tajemnicy, że aha, ta osoba zachowuje się tak i tak, ja jej tego nie będę mówić i nagle jej to gdzieś wyciągnę i o, pokłócimy się. Nie, ta tajemnica wynika z czegoś innego, więc ten punkt kulminacyjny, do którego tutaj dochodzi, on został w moim odczuciu bardzo dobrze przemyślany, nie jest infantylny, tak jak na przykład te niektóre punkty kulminacyjne, kłótnie zakochanych par we wszystkich innych książkach, a nawet filmach, które teraz mam na myśli, więc to zostało naprawdę świetnie rozegrane i wydaje mi się, że bardzo duży wpływ na to ma przeszłość zarówno Daniela, jak i Birdie, ponieważ oni są tacy trochę skomplikowani, oni swoje przeżyli, jedno i drugie wychowuje się bez ojca, oni wnoszą taki swój własny bagaż doświadczeń, bagaż emocjonalny w ten związek i może dlatego właśnie są tacy w tym wszystkim dojrzali, więc ja generalnie rzecz biorąc ich kocham. To, jak Jenn Bennett wykreowała tych bohaterów, to totalne mistrzostwo świata. Zresztą nie tylko jeżeli chodzi o kreację Birdie i Daniela, ale też bohaterów drugoplanowych, którzy tak świetnie dopełniają tło. Tutaj nie miałam wrażenia czegoś takiego, że ktoś nam tutaj odstaje. No zarówno ciotka Mona jest super i jeszcze mogłabym powiedzieć co o rodzinie Daniela, to wszystko naprawdę idealnie się ze sobą łączy, więc bardzo podobają mi się bohaterowie, bardzo podoba mi się ta historia, bardzo podoba mi się ten wątek kryminalny, który tutaj się pojawia, za sprawą którego Birdie i Daniel tak trochę właśnie zbliżają się do siebie. Co więcej, te wszystkie wydarzenia związane z tym wątkiem kryminalnym i bardzo podoba mi się zakończenie takie, o kurczę, ono było tak mega mocno romantyczne i mam nadzieję, że to nie spoiler, ponieważ czytając te książki, nawet czytając to, już od samego początku wiemy, w jakim kierunku to podąży. Więc tak właśnie jest i z tą historią, na takiej zasadzie, że my wiemy, że jak się to skończy, jaki będzie finał tej historii, ale nie znamy tych poszczególnych elementów układanki, które złożą się na ten obraz, który już widzimy na samym początku, ponieważ to wiecie, to jest powieść jednotomowa. Pomimo takich trudniejszych tematów poruszanych chwilami przez Jenn Bennett, to jest taka powieść bardzo lekka, młodzieżowa, mająca, no wiecie, sprawić, że sobie ją przeczytamy i że miło spędzimy czas i będziemy do niej wracać, będziemy myśleć o jej bohaterach, że będzie nam się robiło tak ciepło na serduchu. To jest właśnie tego typu książka i jeżeli miałabym teraz wybrać którąś z tych książek, która była lepsza, to pomimo tego, że kocham Zori i Lennona i bardzo mi się podobało Z głową w gwiazdach, to było naprawdę takie wakacyjne, cudowny wakacyjny romans, tak, mimo wszystko bardziej jestem przy Birdie i Danielu, zwłaszcza Danielu, z którym czekajcie, Sushi, Cluedo, David Bowie, Labirynt, nawet mamy tą samą ulubioną piosenkę, rozumiecie to? W końcu spotkałam bohatera, który kocha tę samą piosenkę co ja i to jest Under Pressure Davida Bowiego i Freddiego Mercury. Oni generalnie rzecz biorąc stworzyli najlepszą piosenkę, jaka kiedykolwiek istnieje, tak mi się wydaje, i Daniel też bardzo lubi tę piosenkę, więc to jest po prostu takie, to jest coś niesamowitego, bo nigdy wcześniej nie spotkałam bohatera, z którym tyle by mnie łączyło, zwłaszcza jeżeli chodzi o powieści młodzieżowe, więc jak dla mnie ta książka to złoto i znowu zaczynam żałować, że nie mam tutaj żadnego patronatu medialnego, ponieważ fajnie byłoby mieć logo na tej książce, żebyście po zobaczeniu takiego loga w księgarni wiedzieli, o, Anita poleca, więc kupuję w ciemno, biorę, bo na pewno dobre, więc mam nadzieję, że zapamiętacie takie mentalne logo, że gdy weźmiecie sobie tę książkę do ręki w księgarni gdzieś, to że przypomni wam się to moje <laughs> szaleńcze peplendo i że kupicie, i że przeczytacie, i że tak samo jak ja się zachwycicie i Danielem, i Birdie, i całą tą historią, i labiryntem. Odsyłam was do labiryntu, oglądajcie Labirynt, bo warto. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Ta książka dla mnie to totalne mistrzostwo świata, totalne wow, totalne, że no ja nie wiem, co jeszcze mogłabym powiedzieć. Także bardzo dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
Cause I don't wanna wait no.